Cześć siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zrobimy sobie taki napis z Marvela, w stylu Marvela, więc zapraszam do oglądania. Może stwórzmy sobie nowy plik, czyli plik nowy. Ja sobie stworzę akurat Full HD, czyli 1920 na 1080. Kliknijmy OK. No i dobra, mamy tutaj już nasz obraz. Ja go sobie wypełnię takim może czerwonym gradientem, żeby był taki właśnie klimat, żeby dobrze to było wszystko odwzorowane. Także może wybierzmy sobie gradient, wybierzmy sobie tutaj zamiast liniowy promienisty, no i może jako taki ciemniejszy kolor wybierzmy sobie właśnie taki ciemny czerwony. Ja tutaj już wybieram z puli ostatnio wybieranych kolorów, bo sobie oczywiście przed poradnikiem testowałem, czy ten napis działa i dobrze wygląda. Także wybierzmy sobie może jako ciemniejszy taki ciemny czerwony, a jako biały zamiast białego wybierzmy sobie taki zwykły czerwony, troszkę jaśniejszy. No i okej. Jeszcze tylko sobie zamienię kolor pierwszoplanowy z drugoplanowym, czyli tą strzałeczkę odwrócenie, bo chciałbym mieć jaśniejszy w środku i po bokach właśnie taki ciemniejszy, więc teraz od środka mniej więcej do jednego z boków, jednego z kątów przyciągam sobie gradient. No i wydaje mi się, że w miarę ładnie wyszedł, może jeszcze troszkę zmienię. Coś takiego, ok, dobra. No i wyszedł nam gradient i teraz po prostu tworzymy na nim tekst, czyli wybieramy sobie narzędzie tekstu na całej wielkości, może stwórzmy sobie taki tekst, a co tam sobie będziemy szczędzić. No i dobra, ja sobie tutaj wpiszę standardowo czarny, jak w każdych chyba napisach, których tworzyłem, czyli dobra, wpisujemy sobie czarny, oczywiście wszystko z wielkich liter, raczej z caps lockiem musimy to wpisywać. Ok, teraz ten tekst zaznaczamy, teraz go tutaj nie widać, więc sobie troszkę go powiększymy i zamienimy kolor na biały, żeby był widoczny, chociaż zresztą biały to docelowy kolor tego napisu. Może jeszcze sobie wyśrodkujmy ten napis, troszkę powiększmy, no i użyjmy do tego specjalnej czcionki, jaką jest Beba Sky. Oczywiście macie ją w opisie, także warto sobie pobrać, jest w 100% darmowa, legalna, więc można sobie pobrać. Dobra, jeszcze sobie powiększmy może troszkę ten napis, żeby był większy, dobrze widoczny. Ok, coś takiego. I teraz te jakby literki jeszcze wypadałoby ze sobą troszkę połączyć, czyli zrobić im troszkę mniej miejsca, żeby były właśnie takie ściśnięte. Czyli po prostu użyjemy sobie kerning, czyli zwiększamy, nie, zmniejszamy, sorki, zmniejszamy sobie kerning tak, aby mniej więcej te napisy, te literki były ze sobą połączone. No mniej więcej coś takiego, jeszcze troszkę może 23, może dam 25, myślę, że będzie ok. Dobra, teraz enterem, tutaj sobie jeszcze na początek zrobię kursor, no i enterem sobie wyśrodkuję to, żeby było wszystko ładnie i równo.
I właściwie została nam tylko ramka do zrobienia, więc właśnie ją sobie teraz stworzymy. Czyli wybierzmy może sobie zaznaczenie, zwykłe zaznaczenie prostokątne. Ja sobie może troszkę powiększę, o. I teraz zaznaczmy sobie nasz tekst, żeby był cały po prostu zaznaczony. Czyli tutaj góra jest, ok, i jeszcze teraz bok i mamy cały zaznaczony napis. Teraz zmieniamy sobie jakby troszkę tryb tego zaznaczenia, czyli po prostu musimy sobie zaznaczyć powiększanie od środka i dzięki tym, jak będziemy przeciągać róg, pamiętać, żeby nie bok, tylko róg tego zaznaczenia, to wszystko z każdej strony nam się powiększymy. No i musimy go zrobić o taką odległość, jak mniej więcej połowa grubości tego napisu, czyli tak by było mniej więcej jak jest gruby napis, czyli troszeczkę mniej, coś takiego. No i dobra, teraz wybieramy sobie zaznaczenie odwróć, czyli mamy zaznaczone wszystko poza tym obszarem, gdzie jest napis. No i teraz może stwórzmy sobie nową przezroczystą warstwę, czyli tutaj nowa przezroczysta. No i na tej przezroczystej warstwie tu już możemy zmienić kolor na czarno-biały, czyli kliknijmy sobie po prostu ikonkę czarnego i białego. No i teraz wybierzmy sobie edycja wypełnij kolorem tła, czyli w tym wypadku białym. No i teraz wybieramy sobie zaznaczenie zmniejsz. No i nie wiem, może zmniejszmy sobie o jakieś 8, myślę, że będzie ok. Może nawet troszkę więcej chyba, także sobie cofnę Ctrl Z i zaznaczenie zmniejsz o jakieś, może dajmy tu 10. Oczywiście zależy to od wielkości naszego napisu, od wielkości naszego obrazu. Ja akurat tworzę na Full HD, no i napis zrobiłem taki dość mniejszy, nie na cały obraz. Także to trzeba z tym też troszkę pokombinować. No i teraz wystarczy wejść edycja, wyczyść, no i zaznaczenie brak. No i teraz jeszcze wybierzmy sobie gumkę, troszkę większą i te boki też tutaj sobie usuńmy, te białe, bo nie są one tutaj potrzebne. No i dobra, wydaje mi się, że taki efekt jest już w miarę ogarnięty, w miarę pożądany, w sensie wygląda to dosyć dobrze i dosyć podobnie, dosyć fajnie się to komponuje. Także wydaje mi się, że był to taki prosty napis, a ramka jest bardzo prosta do zrobienia, napis też, właściwie było to tylko wstawienie białego napisu, no i obramowanie takim białym fajnym, taką białą fajną linią. Także wydaje mi się, że w tym poradniku to wszystko. No i zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco, zostawieniu łapki w górę, jeżeli materiał Ci się przydał bądź spodobał. No i ode mnie to wszystko, trzymajcie się, siemano!